Siemka widzowie, chciałem wam pokazać, co musicie wiedzieć na początku, jak zaczynacie sobie przygodę z eFootball. Zrobiłem nowe konto, taką drużynkę na początek. Każdy dostaje takich zawodników, tam jedenastu. Ustawiłem sobie moją formację. Formację sobie ustawiacie taktyka, tutaj macie formację. Dodatkowo możecie sobie wcisnąć X na danym piłkarzu i sobie dokładnie ich ustawiacie, jak chcecie. Trzymając X i przesuwacie analog, ustawiacie sobie formację dokładnie. O, proszę. O, jest, jest. No i tak, jak już macie formację, zawodników tam jakiś sobie dobierzecie pod siebie. Taktyka, przydałby się porządny trener. Na początku wiadomo, nie macie kasy, ale no ja wziąłem przykładowy trener pod Quick Counter. Kupiłem trenera, stawiłem, zaznaczacie sobie tutaj Team Playstyle, Quick Counter, żeby to działało. Co ważne, indywidualne instrukcje. U mnie wygląda to tak. Atakować ma Bruno Fernandes, pomagać w ataku. W defensywie ma zostawać Bartek Śliż, mój defensywny pomocnik. Oprócz tego skrzydłowi mają nie wracać, czyli Messi i Mikel Oyarzabal. Oni nie wracają. Czyli widzicie, jeden atakuje, jeden zostaje i ci w ogóle nie wracają. To jest moja obecna taktyka. Tutaj macie team i tu sobie wybieracie stroje i tak dalej. Na przykład z Europy jedziemy, bierzemy sobie Hiszpania, Barcelona. Tutaj wpisujecie nazwę. Tu mamy nazwę drużyny, Towarzystwo Sportowe Widzowie albo Wisła, to jak woli. Teraz idziemy po trenera. Jak już zbieracie pieniążki na trenera, bo polecam kupić najpierw trenera niż zawodników. Wchodzicie manager list. Ja polecam trenera tego z Tottenhamu Hiltona i polecam Playstyle Quick Counter. Zaznaczacie sobie Niebieskim. Jakiego trenera ma, wa- ma wam szukać? Quick counter. Niebieskim albo kwadrat, zależy, jaka platforma. U mnie kwadrat. Bierę sobie Hiltona, kupujemy Hiltona. Jak już kupimy Hiltona, game plan, taktyka, manager i tutaj Hiltona zaznaczamy. Ja nie mam Hiltona, dałem tego. Później dobór zawodników. To jest ważne, bardzo ważne. Ja polecam tak. Defensywny pomocnik, żeby zawsze był pod nazwiskiem, wam piszę pod imieniem styl zawodnika. Defensywny pomocnik musi być Anchorman. To jest dla mnie mus. To polecam, żebyście grali Anchorman na defensywnym pomocniku. I jeszcze wam doradzę, żeby przynajmniej jeden obrońca był build-up. Czyli na przykład idziecie sobie kontrakt, standard player list i za te niebieskie pieniążki filter, trójkąt, player style. Defensywny pomocnik musi być Anchorman i sobie szukacie Anchormana. Ja polecam na początek Denis Zakaria. Jest genialny na początek. Później znowu dajecie sobie żółty, znaczy trójkąt lub żółty, zależy, jaka platforma, player style i jeden przynajmniej obrońca, żeby był build up. Szukamy sobie build upa. Build up. Zależy też, jaką macie kasę. Mickey van den Ven. Build up. Kupujecie. Pyk. Dobra, czekajcie, nam tam w drużynie brakowało. To od razu, jak jesteśmy tu. Weźmiemy sobie prawego obrońcę jakiegoś. Defensive fullback. O, dobrze, bo ja nie chcę, żeby atakowali. A, nie mamy kasiory. Sobie zaznaczymy sobie tutaj mm, defensive fullback sobie zaznaczymy. Bo nie chcę, żeby moi obrońcy wchodzili. Defensive fullback. Prawa obrona. Mamy trzydzieści tysięcy. Znajdziemy coś fajnego. Czy to jest ten stary Rafinha z w Bayernie? Tak. trzydzieści dziewięć lat.
Dobra. Nie będziemy kombinować. Pierwszy lepszy. O, i tak wygląda u mnie pierwszy lepszy. Wan Bissaka na początek jest bardzo dobry. A ja wezmę Matia de Sciglio. I nasza kadra będzie gotowa. No, kupujecie zawodnika, to wchodzicie w game plan i tu macie zawsze kupione zawodników rezerwy. I tu macie. No, czyli najważniejsze, jak ustawicie sobie formację, y, trenera, żebyście sobie zdobyli, jaki was tam styl interesuje. Na przykład jak Quick Counter, to później zaznaczacie tutaj Team Playstyle, Quick Counter. Anchormana polecam na defensywnym pomocniku. Y, Było też dużo pytań, jak przesuwać zawodników. Trzymacie X-a, X-a lub A na y, konsoli Xbox i lewy analog, gdzie chcecie. Jakbyście na przykład chcieli mu zmienić pozycję, żeby był tutaj, ale na przykład nie L W F, tylko inny, to wciskacie trójkąt i jeszcze raz trójkąt i będzie S S na przykład. Trójkąt i L W F. I to takie najważniejsze rzeczy. Jak macie jakieś pytania, dawajcie znać śmiało, piszcie w komentarzach. Siemaneczko, pozdrowionka. Yo.